Jedziemy!
Witam wszystkich. Dzisiaj mamy 1 maja. Pierwszy lot konkursowy. Około 130 km, miejscowość Dębie, okolice Koła. Zakoszowaliśmy 59 gołąbków. Gołąbki wystartowały o 7 rano. Czekamy na tą chwilę na przylot. Tak jak widać, chmurki znikome, wiaterku. Rzućmy zaraz okiem. Na sztyce leży, wiaterku 0. Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Dla wszystkich dobry lot. Są pierwsze gołąbki.
Patrz, następne gołębie idą.
No.
To już są stąd.
Chodź, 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 chodź.
Gdzieś dwulatki. Mówiłem ci? Typuj dwulatki. Są tutaj gołębie teraz. Tu masz, tu masz, tu.
Tak, o, tu mam nas. Chodź, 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 chodź.
Trzy.
8032 to jest Vandenabele właśnie. Mam od Rafała tego. Wziąłem sobie, porobiłem.
Dwulatek.
Tamtoroczna przyszła.
Tak, tak.
Tamta z Werkamena jest czarna.
Patrz, jak dwulatki ładują. Typowo na dwulatki, zobacz.
To dwulatek, bo jeszcze od 2 lat, zobacz, nie wypiżyła jednego pióra. Widzisz? Pod skrzydłami ma pióro.
No te pióra, ale które? Te pomalowane?
Ta.
Te pomalowane bardzo długo pierzą.
Nie, zobacz, widzisz?
2 lata minimum.
Ale tak miałem w zeszłym roku pierwszy ten z kabiny i podchodziły do...
Tu się składa coś do ciebie jedno, a tam idzie 5. Będzie tu odbijał na 100.
O.
Jeszcze go przeciągają, patrz, jeszcze idzie, widzisz? Jeszcze idzie, patrz. I zawinie, widzisz go?
Ta,
Jeszcze ile poszedł z gołębiami.
a to tygrys pewnie. 80-77 z tego co pamiętam. Jeżeli to on, bo tak mi się z daleka wydawało, że to czarny. Tak, widzisz?
O, sypnęły się teraz.
Dwa.
Teraz tak trochę gęściej pewnie się sypnie. O, już 10 minut, tak? Od pierwszej gołębi jest? Tak, 10 minut równo.
On sobie kurwa chodzi i klepie, zamiast siadać. Nie są zbytnio zmęczone, widzę.
Nie są. Czym się miały zmęczyć? Wystartowały i weszły. Tam z Szymkiem na A kategorii się leciało.
No, przecież ten tygrys to już chodzi tu kurwa ze 2 minuty.
Roczniak?
Dwulatki wszystko.
Dwulatki, wszystko widzisz? Taką ma niebieską obrączkę.
Trzylatek teraz wszedł.
No właśnie tak mi się wydawało,
52,21.
że to nie był roczniak, bo miał inny kolor.
Widzisz jak wypuszczone?
Daki patrz, daki patrz. No czasami coś się stanie po przylocie.
Tak. Ale nie wiesz co, w zeszłym roku też tak miałem, że z pierwszego lotu jak poszły na kabinę, to się wstrząsały. Wszystko dwulatki. Chodź, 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 chodź.
Doświadczenie i siła musi być, nie? Roczniak nie ma takiego doświadczenia. O, roczniaki to byś miał w tym roku ciężko. Coś się
Już. Odbijać się. Na co wy liczycie? Już. Siedzieć, do kosza, do kosza. Do kosza. Już, sio, do kosza. Do kosza. Boże. Samczyk od młodych.
nawinie na ciebie. Nie.
A nam jeden, drugi. Kurwa, wypuszczony jak się masz Wiktor, co?
No coś mówię ci, coś się...
No nie, jeszcze nie usiadł, bo jeden wlazł, a 5 było.
No a nie ma go na górze. Albo siadł gdzieś indziej. No jest, zalatuje.